Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry The Talos Principle. Chodźmy rozwiązywać następne zagadki, bo już wiem mniej więcej, na czym polega ta mechanika, jeżeli widzieliście w poprzednim odcinku, o co chodzi z tą platformą. Czyli musiałbym tak teraz nagrać siebie. Tutaj nie mogę wyskoczyć. Nie, tu nie mogę wyskoczyć, ani tam nie mogę wyskoczyć. Ale mogę zrobić coś takiego jak tu. Może być tak, że <clears throat> ta brama będzie mnie... No nie będę mógł przejść przez nią, więc wychodzi na to, że musiałbym nagrać, jak biorę tarczę, znaczy platformę, podchodzę tu, staję na niej, gościu przenosi mnie tu, ja zeschodzę, obchodzę tu, staję znowu tu i podchodzę tam. Spróbujmy to wykonać, zobaczymy, czy nam to wyjdzie. To był taki mój pierwszy, powiedzmy. Dobra, tu sobie postójmy, powiedzmy, że ja już siadłem. Dobra, teraz zeskoczyłem. Teraz idę tu. Powiedzmy, że siadłem. I tu. Dobra, 30 sekund myślę, że wystarczy. Dobra, czyli ja tak, szybko lecę tu. Hop. Hop. Myślę, że to chyba przejdzie. To chyba przejdzie. <coughs> Tak. No i dobra. Dziękuję Ci, pomocniku. A więc jesteśmy.
Czyli zrobiliśmy to. Czyli dobrze jednak myślałem, że to o to może chodzić. Dobra, czyli mamy tak. Jeden znaczek mamy tam, drugi mamy gdzieś, aha, tam, dobra. <clears throat> Także zobaczmy sobie, co tu będzie do zrobienia. Rów i ogrodzenie. Mamy nagrywanie, mamy nagrywanie, mamy klocek, mamy tarczę i mamy łącznik. Tylko że tutaj niestety nie ma muru. No niestety nie. Pytanie w sumie... <clears throat> Aha, no tak. Czekajcie. Ja mogę stanąć tutaj, ale czy to mi coś daje? Dobra, okej, wiem, o co może chodzić. Tu musiałbym się nagrać i mógłbym... Dobra. Spróbujmy pierwsze może zdobyć gwiazdkę. Czekajcie, jeszcze popatrzę, jak mam dźwięki. Ale dźwięki chyba są... Dźwięki są chyba dobrze. Dobra, czyli tak. Nagraj. Bierzemy to. Idziemy tu. Wskakuję. I przenosi mnie tu. Dobra. Chodź, chodź, chodź. No nie, nie. Nie. Może to się da radę zrobić, ale inaczej. Ale w takim wypadku... A ciekawe jakbym... Czy mogę przeskoczyć na przykład nad tym? A właśnie, po co mi jest klocek? Nagrajmy. Dobra, stańmy sobie tutaj na chwileczkę.
I teraz stanijmy sobie tu. I pytanie, czy to... No dobra, okej. Spróbujmy to odtworzyć teraz. Dobra, czy ty mnie weźmiesz z tym klockiem? Tak, bierze. Nie, nie mogę tu przejść. <clears throat> Ojej. Ale się mi kichło. Jeszcze raz. Ach. W takim wypadku... Ojej, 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 oj. Co to się dzieje? Co to się stanęło? Ale czekajcie, tu jest. Nie, muszę się napić czegoś, bo będę cały czas kichał. Wiecie co? A gdybym... Jasne, wino, ale akurat na nagraniu. Jak mnie nie kichało cały dzień, tak teraz. O Boże święty. Dobra, mam nadzieję, że może już się wykichałem. No dobra, to tak. Pytanie jest... Zróbmy taki test. Chyba się nagrywa dalej. Czyli ja tu mogę przejść rzeczywiście. Dobra, jak to będzie wyglądało teraz? No dobra, działa. To już chyba wiem, o co chodzi.
Albo i nie, ale czekajcie, bo teraz tak. On mnie tutaj może wziąć. Pytanie, po co mi jest klocek? Może jest tam jakieś przejście? Wiecie co, zrobimy szybki eksperyment. Czekajcie, to ja muszę zrobić tak. Pójdę na razie tam bez klocka. <clears throat> Dobra. Wskakuję i idziemy. Aha. <clears throat> No dobra, to teraz tak. No. Klocka też nie przeniosę. To w takim wypadku... Co ja mogę zrobić w takim wypadku? Dali łącznik, ale ta brama jest za wysoka. Gdybym... Ale to nie jest też głupie. Czekajcie. <clears throat> No, muszę pomyśleć, jak to zrobić. Dobra, tam bym musiał postać. I wtedy jak odtworzę nagranie, on tam będzie stał z tą platformą. Musiałbym szybko połączyć to z tamtym. Tylko pytanie, no platforma, klocek i nie ma tu jakiejś dziury w tym płocie? No nie widzę nic. No dobra, to spróbujmy to nagrać. Czyli musiałbym tam stanąć. Dobra, czyli tak, biorę platformę, schodzę tu. Teraz ja prawdziwy muszę zrzucić tu klocek, muszę połączyć tamto i tamto i na klocek muszę położyć ten. Dobra, powiedzmy, że już to zrobiłem.
Wychodzę i staję tu. Teraz się otwiera mi brama, jeżeli oczywiście chyci laser. I wchodzę do klocka. No dobra, <clears throat> powiedzmy, że to może zagrać. Ok, czyli tak. To muszę mieć tak, pyk. To z tym i tu. <clears throat> No dobra, i teraz tak. Ja mogę stanąć przy bramie. Dobra, idzie. Nie. Nie, to nie przejdzie. <sighs> A czekajcie. A gdybym zrobił... Właśnie. To też jest pomysł. Tylko tu jest drzewo. No ale dobra, zróbmy taki test. Dobra, zróbmy taki test, czyli nagrywam się, idę z platformą, schodzę w dół. Teraz ja bym musiał tutaj podlecieć, wziąć klocka, tam załadować to i wtedy czyli <clears throat> jak będę nagrywał, to ja tu <clears throat> musiałbym dłużej postać. Czekajcie, puknę na gardełko moje. To musiałbym postać tutaj trochę dłużej, żeby zdążyć włożyć klocka i łącznik. Sparować to z tym, postawić łącznik na tym i potem po tym czasie, co sobie tu postoję, to muszę jeszcze wyjść i zrobić tak. I wtedy powinien laser chycić. Dobra, nagrywamy. Ok, czyli tutaj sobie stoimy na chwilkę.
Ja za ten czas teraz muszę załadować tutaj klocek na platformę i na klocku muszę postawić jeszcze łącznik. Dobra, powiedzmy, że już się wyrobię. I teraz to już powinno złapać według mnie, bo tam niewiele brakowało. No dobra. Czyli tak. Dobra, czyli ja już mam wszystko. No to wyrobiłem się bardzo, bardzo szybciutko. I teraz tak. On będzie musiał tam skoczyć. <clears throat> Tak jest.
Stajesz się mądrzejszy, ale bacz na pokusy.
Dobrze. Dobrze, tylko że teraz tak. Już wiemy, jak dojść do środka. Już wiemy, jak dojść do środka. Pytanie. Pytanie w sumie nie jest pytanie proste. Ten. W sumie mogłem o tym pomyśleć wcześniej, ale trzeba to teraz odegrać jeszcze raz. Dlaczego trzeba to odegrać jeszcze raz? Już wam powiem. Dobra, czyli tak. Biorę to. Pyk. Ok. Nagrywamy jeszcze raz. Schodzę. Teraz ładuję klocek. Łączę to pyk, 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 pyk. Dobra, dajmy sobie do 15 sekund. Gdzie tu jest to wyjście? A tu. I teraz skakuję tu. Brama się otwiera, a ja muszę po prostu wziąć klocek i wlecieć tam z klockiem. <clears throat> Dobra. Otwórz. Gdzie jest łącznik?
Wcześniej mi chyba szybciej poszło. Aha. Tylko że ja nie mogę wziąć klocka. Bo on, klocek on ma. No dobra, czyli tak. Spróbujmy zrobić to tak. Tu chyba nie było kucania. <clears throat> Jest bardzo ciekawe, bo teraz tak. Tu żebym zeszedł stąd. No dobra, mógłbym to jeszcze raz zrobić. Bo w sumie kusi mnie ta gwiazdka. Ale... Tylko czekajcie, bo teraz, że mi się w sumie... No, nie wpadłem na to, że ja nie mogę wziąć tego klocka, bo on trzymie ten klocek na platformie i na klocku jest... Dzięki temu jest ten. Gdybym wziął klocek, gdyby się udało mi, to pewnie brama by się zamkła i bym nie zdążył wejść. To co jest jeszcze takiego, co mógłbym wykorzystać? No dobra, zróbmy jeszcze raz to samo, bo już wiemy, o co chodzi. Nagrajmy, bierzemy platformę, stajemy tutaj, ładujemy klocek, czyli robimy to samo co przedtem. Dobra, powiedzmy, że połączyłem. A, tu nie mam klocka. Trudno. Może tu się uda. No i dobra, teraz tak, łączy się. I... No i dobra. Powiedzmy, że jestem w środku. Czyli tak, klocek mi jest potrzebny. Pyk, pyk, pyk. Weź heksadron. Teraz mogę go wziąć. Dobra.
Tylko że tak. Tu niczego nie wyniosę. <clears throat> Gwiazdka mnie kusi. Nie ma tutaj żadnej podpowiedzi. No nie, no to tutaj mi nic nie daje. Kurde, no to jest... Ale czekajcie. Coś mi wpadło do głowy. Znaczy nie. Wydaje mi się, że to chyba nie przejdzie. Bo mam taki pomysł, że mógłbym nagrać jeszcze raz to samo, jak tu stoję i mógłbym zejść i mógłbym spróbować tu wejść, ale no dobra, możemy tak zrobić. Możemy tak zrobić, spróbować jeszcze raz. Czyli nagranie będzie teraz dużo dłuższe. Dobra, nagrywamy. Platforma, jak zwykle. Aha, wiesz, właśnie, gdzie jest łącznik? Dobra, jest łącznik. Platforma, stoimy, nakładamy klocek. Teraz łącznik, łączymy z tym, z tamtym, kładziemy na klocek. Dobra, idziemy i pyk, stoimy tu, po czym laser się łączy. Ja wchodzę do środka i teraz ja mógłbym wejść. Dobra, pokombinowałem coś, ale Gdzie jest gościu? Nie chcę nagrywać. Dobra. Czekajcie, bo to jest tak. Ale mi się wydaje, że to nie przejdzie, bo automatycznie jak on zeskoczy i laser się zablokuje, to brama się zamyka, więc ja ani ja nie przejdę, ani... No mnie też nie może przenieść. Bo to, że będę tam, to mi w sumie to nic nie daje. Dobra. Myślę, że powrócimy tu w przyszłym odcinku zobaczyć. Może uda się coś... O, śmieszny komputerek jest. Zobaczymy. Tu jest jeszcze jakiś kod QR. Elohim jest niespójny, nie ufam mu. Dobra, zobaczmy, co jest tu. Cmentarz, o. Cmentarz i tyle. O, i tu jest znaczek. Czyli niedaleko. Na wyciągnięcie ręki można powiedzieć, tak jest, na pewno. Dobra, tu mamy laser czerwony, już widzę dostarczyć. A tu są te kuleczki śmieszne. Tu jest laser. Kostka. Jest łącznik. No, to szczerze powiedziawszy już widzę, że to też będzie ciekawy odcinek, który będzie już niebawem. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.